Małgorzata Strzałkowska, M jak myszka. W miły mroźny dzień marcowy w Megasamie w Morgownikach między mąką a musztardą myszkowała myszka Mika. W Megasamie ruch jak co dzień, dookoła mnóstwo ludzi. Tu ktoś mówi, tam ktoś macha, ktoś się miota, ktoś marudzi. W Megasamie ruch jak w młynie, mleczarz niecią młynka szuka, młynarz Max kupuje mleko, monter w melon młotkiem stuka. Płyną, płynie głos przez megafony. Każdy kupić coś dziś musi, masa rzeczy za pół ceny, kto jest mądry, ten się skusi. Matematyk Mściwój Momski meloniki modne mierzy, Majtek hopsa wokół mopsa, w motkach wełny małpa leży. Woła młodzian z mikrofonem. Mumia w miękkich mokasynach, każdy kto ogląda mdleje, musisz na to pójść do kina. Maszynistka z ministerstwa macha mapką miejskiej górki. Mazgaj z masłem chce mizerię, a wykupił ktoś ogórki. Mruk w mundurze muska wąsy, a modelka zdjęła czapkę i wpatrzona w wielką muchę chrapkę ma na muchołapkę. Wtem wrzasnęła mała Mania. Mamo, mamo, mysz je mydło, mysz myszkuje w Megasamie, mamo, przegoń to straszydło. Mysz jak mamut, monstrualna, mamo, zrób coś, wrzeszczy Mania. Mama Mani cap za miotłę i za myszką się ugania. A za mamą mleczarz z młynkiem, młynarz z mlekiem, monter z młotkiem, matematyk w meloniku, majtek z mopsem, małpa z młotkiem. Mumia w miękkich mokasynach, maszynistka z małą mapką, mazgaj z masłem, mruk w mundurze i modelka z muchołapką. A mysz hops na motorynkę i rajduje jak szalona po marchewkach, marmoladach, majonezach i melonach. Po malinach maniakalnie mknie z jazgotem i warkotem, po miednicach, mandarynkach w te i w tamtą i z powrotem. To męczarnia i mordęga, długo mam tak jeździć w kółko? Nic tu po mnie, muszę zmykać, myśli Mika, marszcząc czółko. I pomknęła dalej migiem. Tu mignęła, tam mignęła, miło było, zapiszczała i z książeczki myk czmychnęła.
Wstaje mama, mleczarz z młynkiem, młynarz z mlekiem, monter z młotkiem, matematyk w meloniku, majtek z mopsem, małpa z młotkiem, mumia w miękkich mokasynach, maszynista z małą mapką, mazgaj z masłem, mruk w mundurze i modelka z muchołapką. Stoją, stoją, nic nie mówią, każdy ma skwaszoną minę, każdy iskry z oczu miota, stoją tak już przez godzinę. Myślą, myślą, medytują, stoją milcząc nieruchomo, zasmuceni i markotni, a gdzie myszka? Nie wiadomo. Może mieszka na Mazurach i wygryza w mydle dziury, lub nad morzem w Międzyzdrojach smaży w muszli konfitury. Albo myk i po minucie znów wróciła do bajeczki. Może wiecie, jej poszukam na początku tej książeczki.